Fajne pająki alert, moi drodzy, z tego względu, że mam 4 nowe pająki, z czego jeden z nich to jest czarna wdowa, w tym przypadku pochodząca z Malezji, gatunek Latrodectus elegans. Proszę o uwagę, ponieważ przedstawiam dzisiejszych bohaterów filmu. Tutaj jest czarna wdowa. Coś pięknego. Ostatnio mi nawet wyliniała, więc idealnie się składa. Zaraz jej zrobimy piękny pojemniczek. No i zobaczcie ten niebywały, ognisty ornament na odwłoku, bo to naprawdę robi wrażenie. No spójrzcie, coś, co również przypomina czarną wdowę. No i w zasadzie to gdzieś tam jest z nią spokrewnione, ponieważ jest to również pająk, który należy do rodziny omatnikowatych, czyli nasza polska steatoda. Porównamy sobie ich anatomię i tak dalej. Następnie słuchajcie, co tutaj jest. O, no to ewidentnie wygląda jak jakiś Sparaside. No i rzeczywiście mamy tutaj młodą heteropodę. Może nie tak młodą, bo słuchajcie, to już jest podrośnięte. Podejrzewam, że gdzieś tak L4. Heteropoda SPLAM. No i tutaj słuchajcie, też coś ciekawego. Coś, co tworzy naprawdę bardzo dużo pajęczyny. Zobaczcie, jak długie ma kądziołki. Jest to, czekajcie, żebym nie pomylił nazwy, albo żebym jej nie przeinaczył. Isnotele guan... Albo czekajcie, przeczytam. Isnotele guianensis. Tak jest, jakkolwiek. I to słuchajcie, jest pająk, któremu zaaranżujemy w pierwszej kolejności tubę, bo naprawdę on pajęczynuje z taką prędkością, że się nie zdziwię, jak do końca odcinka on już sobie stworzy jakiś fajny domek. Także to tyle, jeśli chodzi o przedstawienie takie szybkie naszych dzisiejszych bohaterów. Tak jak powiedziałem, zaczniemy od tuby dla mojego Isnotele, bo jest duża szansa, że będzie dużo, dużo pajęczyny w dzisiejszym odcinku. W takim razie czego pająk potrzebuje, słuchajcie? Na pewno potrzebuje dość dużo torfu, jest to pająk kopiący i bardzo, bardzo dużo pajęczynujący. Co ciekawe, słuchajcie, to to, że on należy do rodziny Dipluridae, czyli tak samo jak na przykład Linothele, czy też Diplura, a w związku z tym musimy uważać przy kontakcie z pająkiem, ponieważ najprawdopodobniej posiada on silny jad. Natomiast też w stosunku do człowieka aż tak go nie chce używać, po prostu woli uciec i się schować gdzieś. Dobra, czy jesteście gotowi po raz pierwszy zobaczyć Isnotele? Ja kiedyś dawno temu miałem Isnotele, ale caudata. Tego gatunku, który mamy dzisiaj, nie miałem jeszcze, także no, będziemy testować, jak to się hoduje. Ale tak jak mówię, jedno jest pewne, słuchajcie, to ile pajęczyny wytwarzają te pająki, to się aż normalnie nie mieści w głowie. W takim razie teraz zobaczmy sobie jeszcze go w makro, zanim się nie zakopię w pajęczynę. No dobra, po pierwsze zobaczcie, jaki ma wypasiony ornament na odwłoku ten pająk, a po drugie, co ważniejsze, zobaczcie również, jak długie ma on kądziołki przędne, no, którymi to właśnie wytwarza pajęczynę, także takie kądziołki na pewno już świadczą o tym, że pająk lubi pajęczynować. Możemy go szturchnąć, żeby zobaczyć, jak tam jego motoryka.
Ogólnie są to również małe pająki. Mało jest informacji w internecie na temat Isnotele, no ale to jest takie centymetr półtora DC, jak jest dorosłe. Także nie jest wielkie, ale za to nadrabia zdecydowanie pajęczyną i apetytem. No dobra, to co z nim teraz, słuchajcie? Teraz robimy tak, że zabierzemy się za kolejne pająki, tego zostawimy z boku. Ja położę go razem z tubą, obok będzie stał iPhone i on będzie nagrywał. Także jeśli pająk coś będzie robił pajęczyny, to zobaczymy sobie to później. No to dobra, to gdzieś tutaj sobie ustawmy w takim razie w rogu. I może coś z tego wyjdzie, słuchajcie, bo pająk naprawdę jest hiperaktywny, jeśli chodzi o pajęczynowanie. Następnie Sparaside, czyli heteropoda SPLAM. Nasza heteropoda, która dziko zamieszkuje tereny Azji Południowo-Wschodniej, najlepiej będzie się czuła oczywiście z kawałkiem korka. Sparasidae, czyli Huntsman Spiders, nie tworzą swoich gniazd, w sensie no nie tak z takich oprzędów jak znamy. Ogólnie one wolą znaleźć swoje schronienie w naturalnych szczelinach drzew, czy też w dziuplach. No ogólnie heteropody swoich gniazd nie robią, w związku z tym myślę, że dwa takie kawałki kory zdecydowanie jej wystarczą, żeby się czuła bezpieczna i szczęśliwa. W takim razie, słuchajcie, trzeba to otworzyć i zobaczyć. Problem jest taki, że to się teleportuje. Trzymajcie kciuki, żeby się nie katapultowała od razu, tylko za chwilę, żebyśmy chociaż jakieś makro zdążyli jej zrobić. No ja ją mam, słuchajcie, z 2-3 tygodnie i ogólnie już mi wyliniała. Tak się składa, że wszystkie pająki, które dzisiaj mam, które widzicie, ja kupiłem sobie od znajomego, także jeśli ktoś byłby zainteresowany, to maila do niego zostawiam w opisie filmu i możecie sprawdzić, ty no uciekła mi. Możecie sobie do niego napisać i poprosić o oferty pająków, to wam odeślę, co obecnie ma na sprzedaż. No i też trzeba przyznać, że to już nie jest, słuchajcie, mikropajączek, którego trzeba karmić muszkami owocowymi. On normalnie mi tutaj wylęk bananówki zjada. Ojejku, jak ona tu strasznie wygląda. Tylko zobaczcie. Kto chce starcia z tym pająkiem? Nikt? No słuchajcie, nawet jakby jakieś starcie z tym pająkiem wynikło, to nic się nie stanie, bo jest to pająk, który posiada słaby jad, no i ogólnie nie trzeba się go obawiać. Jedyne, co trzeba pamiętać, to to, że są piekielnie szybkie, skoczne i wspinają się po płaskich pionowych powierzchniach, ale pamiętajcie, że każdy pająk, jaki szybki by nie był, po pewnym czasie w końcu wytraci tą energię, którą sobie skumulował na bieganie, no i po prostu stanie i będzie odpoczywał, ewentualnie będzie szedł powolutku. Na pewno mega ciekawi Was, jak rzeczywiście ten duży pająk jest, bo na filmach to sobie tak można. No więc słuchajcie, już podłożę centymetrowy kartonik koło niego. To jest centymetr, ziomek. Ten kartonik ma centymetr. W takim razie ile ma pająk, no to możecie sobie sami rozkminić. Wychodzi na to, że jest jakieś mniej więcej 5 mm długości ciała. Patrzcie, <laughs> możemy wsunąć ten kartonik pod niego. Może się uda, że nie ucieknie.
No, trochę ponad pół kartonika, czyli myślę, że tak z 6 mm długości ciała i około 15 mm w rozstawie, czyli malutkie. Wkładam go do tuby, no i przechodzimy do najważniejszego dzisiaj ziomy, czyli Latrodectus elegans, no i nasza polska steatoda. Na początku turbo szybka aranżacja dwóch tub dla naszych omatnikowatych. No więc słuchajcie, to są pająki, które nie potrzebują wiele, bo tak naprawdę nawet jak im nie damy nic, o co mogą sobie pajęczyny zahaczyć, to i tak sobie świetnie poradzą. No niemniej jednak oczywiście chcę im dać jakiekolwiek rusztowanie dla pajęczyny. No i zdecydowałem się na włókna maty kokosowej, bo zobaczcie, że one tak fajnie wypełniają przestrzeń. No i tutaj pająk na 100% będzie mógł sobie zrobić, co tylko tak naprawdę chce. Także <laughs> turbo szybka aranżacja jest za nami, no więc pająki. Nie wiem, czy to mi się uda, ale naprawdę bardzo bym chciał zrobić tak, że położę tutaj i naszą steatodę, i Latrodectusa na te kawałki kory. One sobie staną, a my będziemy mogli je porównywać. Także jak będzie naprawdę, to musimy w takim razie poczekać, aż czas minie. No i zróbmy to po prostu. Zaczniemy od mojej steatody, czyli jest to steatoda, szczerze mówiąc nie wiem jaki gatunek, natomiast długo czekałem, aż znajdę tą konkretną. No, zejdź sobie i czekaj po prostu na korku grzecznie. To by było najlepiej. Ale coś czuję, słuchajcie, że to nie będzie takie proste. No, to będzie zasuwała cały czas. Dobra, słuchajcie, odpuszczamy ten korek, bo to po prostu jest niewykonalne, żeby ona stanęła w miejscu. Więc mam takie fajne pojemniczki. Póki co zamknięty. Tutaj jest steatoda, a teraz weźmie się do roboty za Latrodectusa. Jak coś, słuchajcie, no to tak, oba pająki należą do rodziny omatnikowatych, co znaczy, że posiadają silny jad. Ok, nasz Latrodectus elegans stanął ładnie na wieczku, więc możemy się przyjrzeć temu zjawiskowemu odwłokowi. Sami zobaczcie, co za niebywały płomień. <laughs> Kurde, coś pięknego. I ogólnie, słuchajcie, jeszcze opowiem o czarnych wdowach, bo to nie jest takie proste, znaczy to jest proste, natomiast dużo osób myśli, że jest inaczej. Mianowicie dużo osób uważa, że jest sobie na świecie jedna czarna wdowa i ona zabija człowieka. No więc ogólnie, słuchajcie, tak jak powiedziałem wcześniej, czarne wdowy to jest ogólnie rodzaj Latrodectus. Do niego należy 31 gatunków, no i wszystkie te gatunki Latrodectusa to są czarne wdowy. Latrodectus mactans i ona pochodzi ze Stanów Zjednoczonych i ją można zaliczyć do tych bardzo niebezpiecznych Latrodectusów. Jeszcze niebezpieczne są Latrodectus, ja to czytam, słuchajcie, Tredecimguttatus i to jest tak zwany karakurt. Pewnie kojarzycie w zeszłym roku, jak nagrywałem w Chorwacji specjal, To tam właśnie tego karakurta spotkaliśmy, to on też jest niebezpieczny dla człowieka. Z tego co wiem, to również niebezpieczne są Latrodectus hasselti z południowej Azji i Australii oraz Nowej Zelandii, no i Latrodectus katipo z Nowej Zelandii. Natomiast w przypadku właśnie Latrodectusa katipo ostatnie udokumentowane śmiertelne ukąszenie zostało odnotowane, słuchajcie, w XVIII wieku, ale u pewnych osób może wystąpić po ukąszeniu latrodektyzm. I ta nazwa wzięła się właśnie od łacińskiej nazwy rodzajowej Latrodectus i słuchajcie, jeśli takie coś wystąpi u kogoś ukąszonego, no to mogą tutaj zajść jakieś bardzo silne bóle brzucha, zaburzenia świadomości, różne drgawki, więc ogólnie nic przyjemnego i to dopiero te powikłania mogą doprowadzić do śmierci człowieka. Ale jeszcze wyczytałem w internecie, że przeprowadzono badania chyba w 2010 roku i spośród 2000 ukąszonych osób nie zanotowano ani jednego zgonu. Czyli konkluzja jest taka, że te silnie jadowite czarne wdowy rzeczywiście są bardzo silnie jadowite, ale to nie jest tak, że każde ukąszenie kończy się zgonem. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak organizm zareaguje na jad. Natomiast jeśli chodzi o naszego Latrodectus elegans, no to tutaj jad jest słabszy i nie ma się co martwić, że w takie ukąszenie rzeczywiście może zakończyć się śmiercią, ale pamiętajmy proszę o tym, że to nadal jest Latrodectus i nadal ukąszenie będzie bardzo bolesne. Pomijam fakt, że pająki nie są w ogóle agresywne do człowieka i tak naprawdę nie idąc po swojej sieci wyglądają jak wielkie niezdary. Natomiast w dalszym ciągu miejmy na uwadze to, że jeśli jakikolwiek Latrodectus nas ukąsi, to na bank to <laughs> będzie nas boleć. No ale dobra, zobaczyliśmy, jak wygląda Latrodectus. W takim razie teraz postarajmy się nagrać naszą steatodę piwniczną z bliska. No tak bardzo z bliska, z bliska to niestety nasza steatoda jest dość schowana. Może byśmy ją szturchnęli, żeby się bardziej pokazała. No zobaczcie, co prawda jest to pająk w ruchu, ale anatomicznie on naprawdę bardzo mocno przypomina Latrodectusa. Może stanie za chwilę dziewczyna. Szukałem długo jej w piwnicy, no i w końcu się udało ostatnio przy sprzątaniu i małych przeprowadzkach, że tak powiem. Znaczy nie przy przeprowadzkach, tylko przy małych porządkach, o może tak powiem. Zobaczcie, że jak się tak przyjrzymy, to na pierwszy rzut oka te pająki naprawdę bardzo różne od siebie nie są. Wiadomo, że ten wygląda bardziej egzotycznie. Natomiast chodzi o ogólną anatomię, o to, jak długie są nogi w proporcji do karapaksu, o kształt odwłoka i tak dalej. To po prostu jest bardzo podobne, więc tutaj śmiało, słuchajcie, absolutnie śmiało można powiedzieć, że u nas w Polsce żyje kuzynka czarnej wdowy, no bo tak właśnie jest. I jeden pająk, i drugi pająk należą do rodziny omatnikowatych. I tak samo, no ja niestety z doświadczenia tego, moi drodzy, nie wiem, ale już parę dobrych osób mówiło mi, że jak taka steatoda ukąsi, to też boli, więc ogólnie nie ma co brać takich pająków na ręce, no bo jak ugryzą, to będzie nieprzyjemnie. Nic nam się w sumie nie stanie jakoś specjalnie, no ale w dalszym ciągu po co kusić los, no nie? No i na Kwestia jest taka, że rzeczywiście nie wiem, co by trzeba zrobić, żeby taki pająk ukąsił. Podejrzewam, że na przykład trzeba by go niechcący trochę chwycić za odnóże, kiedy on by maszerował po naszej ręce, no to wtedy mogłoby to rzeczywiście się zakończyć ukąszeniem. No ale na ogół, tak jak mówię, te pająki nie są w żaden sposób agresywne do człowieka, no ale trzeba mieć na względzie to po prostu, że to dość boli, no i tak już jest. Jeśli chodzi ogólnie o wielkość latrodektusów, to to też wszystko zależy od gatunku. Natomiast one nie przekraczają 2 cm długości ciała, zazwyczaj to jest mniej więcej 1,5 dc. No i wiadomo, że tam powiedzmy od 3 do 5 cm w rozstawie, więc małe pajączki, w zasadzie podobne również wielkościowo co do naszych steatod. Długość życia dorosłej samicy to zaledwie 2-3 lata, a dorosłego samca nawet parę miesięcy po ostatniej wylince. I wyczytałem też w internecie, że jeśli takiemu latrodektusowi damy 35 stopni i będziemy dużo go karmić, to on naprawdę bardzo, bardzo szybko osiągnie dojrzałość płciową. A jak damy mu te 25 stopni i będziemy trochę mniej karmić, no to on będzie rósł dłużej. No w każdym razie w przypadku latrodektusów podobno rzeczywiście ta wysoka, wysoka temperatura i częste karmienie mogą zaskutkować tym, że wdowa bardzo szybko urośnie, czy też dorośnie, ale trzeba się też liczyć z tym, że wówczas ogólna długość życia wdowy również się skróci. Ciężko też powiedzieć, w jakim dokładnie stadium jest moja samiczka, natomiast patrząc na to, jak duża już jest, wydaje mi się, że może być to w granicach L4, L5, a to w sumie możemy jeszcze zobaczyć w porównaniu do kartonika, jaka jest jej skala. No dobra, mam nadzieję, że jesteście gotowi na chwilę prawdy odnośnie wielkości naszej czarnej wdowy. Proszę bardzo. Tak przy niej wygląda kartonik, który ma 1 cm. No, czyli można powiedzieć, że w zasadzie tutaj jest podobnie, około 5-6 mm długości ciała. Możemy teraz zabrać ten kartonik i zobaczyć, jak on wygląda przy steatodzie, która rzeczywiście już namacalnie na pierwszy rzut oka jest większa. Także ona niech przejdzie na bok. No a steatoda spowita mrokiem razem z kartonikiem prezentuje się w następujący sposób. Czyli jest większa. No tutaj jakby się przyjrzeć temu ciału, no to ono jest z 3 mm, wydaje mi się, większe od Latrodectusa. No więc wydaje mi się, że na dzisiaj co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Ja też nie wiem dużo o wdowach, także ja będę się uczył razem z Wami tych wdów. Dawno, dawno temu, może z 10 lat temu miałem jedną czarną wdowę. Gatunku, o którym jeszcze nie mówię, bo niedługo do mnie dojdzie, więc też będziemy ją odpakowywać i też jej robić taką mikrotubinkę. Także to na pewno będzie niedługo. Jeśli walnąłem jakąś głupotę podczas tego filmu i ktoś z Was ją wyłapał, bardzo, bardzo proszę, poprawcie mnie w komentarzu. Nikt nie jest nieomylny, a ja nawet bym śmiało przyznał, że ja jestem mylny, <laughs> więc ogólnie jeśli ktoś wyłapał jakieś głupstwo, które palnąłem niechcący, to jak najbardziej będzie mi miło, jeśli poprawicie mnie właśnie w komentarzu. No dobra, to teraz słuchajcie, wsadźmy je do nowych domków. Ale się jaram, słuchajcie, tymi pająkami. Ten to niby nic, bo to jest steatoda, ale bardzo długo jej szukałem i czekałem, aż ona do mojej piwnicy zawita. No i zawitała.
O, dobra. W takim razie ta już jest u siebie. Kartonik tutaj został, został kartonik. No i w następnym odcinku zobaczymy, co tu się zmieniło. Czy jakaś pajęczyna powstała, czy też nie. No a jeśli chodzi o naszego Latrodectusa, to bardzo delikatnie tutaj wezmę ręką. No i również postaramy się ją zmusić do tego, żeby opuściła to wieczko. Taką tubę dostałaś, że ci mówię. Każdy by taką chciał. No. O nie, o nie, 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 nie na rękę. Nie, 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 nie. O, dobra. Kurde. O, patrzcie, no. O, ale żem tutaj zrobił zamieszanie, no ale udało się. Nie, jednak nie, bo <laughs> wdowa mi łazi po pensecie, a wieczko jest w pojemniku. To czekajcie. Kurczę, tak pięknie stanęła na pensecie, że nie omieszkałem jeszcze zmienić obiektywu, bo możemy się przyjrzeć jeszcze raz temu odwłokowi. No zjawiskowe, nie? Jeszcze zapomniałem dodać, że to, jak jest ubarwiony Latrodectus, to też jest zależne od jego regionu występowania. To znaczy, że w obrębie jednego gatunku mogą dane osobniki, poszczególne populacje, że tak powiem, różnić się lekko ubarwieniem. No tutaj mamy populację z Malezji, natomiast kiedyś w Wietnamie spotkałem Latrodectusa właśnie elegansa, który nie miał na przykład takich brązowych elementów na nogach, jak tu widzicie, tylko był cały smoliście czarny. Więc to, czy jej te brązowe elementy zejdą, to zobaczymy tak naprawdę. Trzymajmy kciuki, że tak. O, w ogóle zobaczcie, jak ten odwłok od boku tu wygląda. Kurde, no jest to straszne, ja nie mogę. Także zobaczymy. Być może na przykład za kolejną wylinkę już będzie całkowita czarna. Ciężko jest mi przewidzieć, bo tak jak mówiłem, no w tym temacie za dużego doświadczenia nie mam. Poza tym, że wiem, że takie wdowy są proste w hodowli. Po prostu. Także to tyle, jeśli chodzi o makro z tą panią. Wygląda fenomenalnie. No nie, no po prostu, ale jest miazga na maksa. No a teraz wsadźmy ją w takim razie do tej tuby. Proszę trzymać kciuki, żeby wszystko się udało. Dobra. Ja może tak zaczepię po prostu tutaj o to źdźbełko. No. No genialnie, dobra, słuchajcie, mamy ją. Dobra, ja tylko jeszcze tak zahaczam zawsze sieć, bo wiecie, taki omatnik, on zawsze, zawsze jest przyczepiony siecią, więc czasem możemy go niechcący pociągnąć, kiedy on nam zejdzie, załóżmy, z takiej pensety. My myślimy, że on już zszedł, weźmiemy szybko pensetę, a tu się okazuje, że do pensety była przyczepiona sieć i też go porywamy, więc to trzeba na pewno pamiętać przy obsłudze takich pająków. Ale to tak samo tyczy się również skakunów, jak zauważyłem. Także wszystkie pajączki, które zostały na dzisiaj przygotowane, już siedzą w nowych domkach. Jeśli chodzi o isnotele, to jak widzimy tutaj pajęczyny nie powstało jakoś wybitnie dużo. Ja w ogóle się wystraszyłem, że on mi zniknął, że jak się nagrywało z otwartym wieczkiem, to on zniknął. No ale zobaczcie timelapsa, co tutaj się w rzeczywistości wydarzyło.
Co mnie bardzo martwi, to nie wiem, czy zauważyliście na samym początku klipu, gdzieś tam chodziło roztocze na środku podłoża i się zastanawiam, kurde, bardzo niedobrze, bo ja mam świeży torf, w sensie długo jest rozrobiony ten torf, ale to wychodzi na to, że w rozrobionym torfie miałem roztocze, więc muszę po prostu tamten torf wyrzucić i tutaj muszę tutaj na pewno teraz bardziej uważać i po prostu bardziej doglądać zwierzaczków, czy czasem jakieś niepożądane roztocza się nie pojawiły. No także tak sytuacja wygląda. 4 pajączki za nami. Niedługo przyjdą jeszcze dwa gatunki innych mega ciekawych pająków, ale nie będę Wam spoilerował, aczkolwiek część spoilera już dzisiaj dostaliście. I na sam koniec, słuchajcie, filmu jeszcze chciałbym Wam pokazać fajne stojaczki, które sobie od ostatnia testuję. Mianowicie tylko zobaczcie, jaki genialny stojaczek ze sklejki. I właśnie dostałem je również od tego kumpla, od którego dostałem pająki. Także jakbyście byli zainteresowani albo pająkiem, albo takim wypasionym stojaczkiem na kliszowy, to pod tym jednym mailem, którego umieściłem pod filmem, możecie sobie po prostu takie zakupić. I tu mamy na przykład stojaczek na 36 i on mi się genialnie mieści po prostu do mojego regału Billy z Ikei i to mnie mega jara. Ale są jeszcze inne, bo jest jeszcze środkowy stojaczek, który ma chyba 60, a jest nawet taki, słuchajcie, który ma miejsce na 100 sztuk. Tylko zobaczcie. I w ogóle fajne w tych stojaczkach jest to, że można je piętrować, czyli tutaj mam na przykład 100 sztuk kliszówek i mogę na ten stojaczek nałożyć jeszcze jedno 100 sztuk i jeszcze jedno 100 sztuk, więc ogólnie naprawdę fajna, prosta konstrukcja i też zobaczcie sami, że wcale tak nie razi w oczy ten stojaczek, nie? No tak jest fajny, pasujący po prostu jest ten stojaczek tutaj, no także dzielę się z wami, dlatego że sam długo szukałem ładnych, takich prostych stojaczków na kliszówki i nigdy nie było takich, które mi się podobają. No i na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że było fajnie, że Wam się spodobały pająki, które dzisiaj nabyłem. No i będziemy mieć aktualizację prawdziwej czarnej wdowy i nie tylko, bo właśnie, tak jak mówię, jeszcze przyszły odcinek też będzie mega wypasiony. Jeśli ktoś z Was zostawi łapeczkę w górę, to mi będzie bardzo miło, ale dodatkowo jeśli ktoś kliknie jeszcze suba, no to już w ogóle z mojej strony żyć nie umierać. Także miejcie to proszę na względzie, że bardzo mocno poprawia mi to humor. Tymczasem to tyle, żegnam się z Wami, a my standardowo zobaczymy się już w sobotę. To tyle, yo!